Moi drodzy, witajcie. Ogłoszenia parafialne. Pojawiły się moje od, y, stare odcinki sprzed dziesięciu lat. Bardzo stare filmy, które nagrałem dekadę temu po rozwodzie z potworem, który mnie naprawdę rozjechał. Nie to co teraz. Teraz jest luz, high life w ogóle. Słuchajcie, możecie sobie pooglądać poprzednie te odcinki, tam są te miniaturki na czarno. Zobaczycie, całkiem inne jest, miniaturki są. Te są takie nowoczesne, takie z naszego świata, a tamte były dziesięć lat wcześniej, sam je robiłem. I możecie porównać, jak zmienia się psychika mężczyzny po dziesięciu latach. Trzydziestoparolatka i czterdziestoparolatka. No, wtedy miałem trzydzieści osiem lat, teraz mam czterdzieści dziewięć. I zobaczcie, jak zmienia się podejście do życia, kiedy drugi związek pada i który nie jest już taki bardzo straszny, niszczący, rozwalający i miażdżący. Także proponuję sobie popatrzeć na y, teraz moją filozofię życia i wtedy jak myślałem. Tylko krowa nie zmienia zdania. Ja sam chętnie to słucham i widzę, jaką drogę przez dziesięć lat potrafi mężczyzna przejść, który siedzi i myśli, a nie tylko działa i emocjami się steruje. Także to jest pierwsze. Następna sprawa. Słuchajcie, od dzisiaj będę wstawiał, wieszał z tyłu, tak żeby było widać obrazy na sprzedaż. Ja mam cały czas żółte dolary, więc praktycznie nic nie będę zarabiał. Będę mniej przeklinał, nie? Ale i tak są te żółte, ja nie wiem, co ja źle robię. Pewnie się nauczę za jakiś czas, to wiadomo. Ale jeżeli ktoś chce mnie wspomóc, to te obrazy z tyłu będą się pojawiać, które mam na sprzedaż. Wszystko, co tam wisi, będziecie u góry nade mną widzieć, tak? One będą na sprzedaż. I jeszcze spróbuję coś takiego, że na koniec filmu każdy ten obraz wrzucę osobno, żebyście mogli sobie zatrzymać klatkę i zobaczyć, jak on wygląda. Jak kupujemy obraz? Wchodzimy do opisu, klikamy na mojego Facebooka, do Messengera, na Messengera piszemy mi wiadomość, że jesteśmy zainteresowani, a ja z wami się dogadam o cenie. Jeżeli chodzi o ceny, to jest najniższa krajowa. Nie? Wiecie, jaka jest najniższa krajowa, to są takie mniej więcej ceny. Zależy, jak będzie nam się gadać, może trochę drożej, może trochę taniej, zależy, ile pracy włożyłem w te obrazy. To jest drugie. Kolejne, proszę Państwa, yy, sprawa to jest to, że wychodzi mój audiobook, yy, opowieści moje grozy, moja pierwszy, pierwszy audiobook, tak, moja książka w formie audio. I jak tylko wyjdzie, to dam tutaj reklamy, to będzie parę groszy, dwa piwa na krzyż będzie to was kosztowało. Jeżeli będziecie chcieli mnie do poduszki podsypać, posłuchać, to tam będzie na dole link i wtedy będziecie mogli sobie ściągnąć. Ale jeszcze tego nie ma, ale już mówię, reklamuję, że już się nagrywa, już dopinam tego końca. No niestety jestem twórcą i żyję z mojej twórczości, tak, z mojej pracy, mojej wyobraźni i rąk. A YouTube i to wszystko, co tu robię, to też to jest dla to, żeby wam się lepiej trochę żyło, żebyście zrozumieli, co wam nieszczęście w życiu się dzieje. Także Taki długi wstęp. Jedziemy dalej. Moi drodzy, chciałbym was teraz zainteresować jedną sprawą. Powiem wam wydarzenie, które mnie po prostu rozwaliło na łopatki. Teraz ja, ja go zapomniałem, ale teraz jak sobie siedzę i, i sobie na to patrzę, to przypomniało mi się, że coś takiego było i jak mnie to zszokowało. Słuchajcie, ja miałem bardzo atrakcyjną kobietę przez te dziesięć lat. Naprawdę ładną, taką dziewięć na dziesięć. Zawsze to powtarzam. Kto mnie zna, to wie i może też potwierdzić. I ja jej zamonto- zamontowała sobie ona yy, cycki silikonowe i usta zrobiła, zęby nowe. No, zrobiła się po prostu dziewięć i pół. No, była taka, taki towar, że to się w głowie nie mieści. I słuchajcie, jak ona już tak wydobrzała, jak zobaczyłem, jak nabrała tego blasku, bo to po cyckach to ona cierpiała długo, nie? Jak już przestało boleć i już się na amory zebrało, to ja zacząłem na nią patrzeć jak na, jak na zwierzynę do łóżka. Ja ją kupę lat znałem i ja po prostu już przestałem zwracać uwagi na nią, czy ona je, czy ona śpi, czy jej dobrze. Jak samiec widzi samicę taką. Ja mam fetysz, ja lubię duże cycki silikonowe, to ja uwielbiam, to jest, to jest mój fetysz, nie? I jak ja ją łapałem i, i nieważne było, co jej tam w głowie świta, od rana do wieczora mógłbym tylko, kurde, skoki robić, kurde, i grzmocić. To było najpie-, no, naprawdę, to były najpiękniejsze, kurde, momenty mojego życia, nigdy ich nie zapomnę. I słuchajcie, i pamiętam te moje myśli, nie? Tak patrzę na nią, mówię, no poczekaj, tylko chwila będzie, ja cię, kurde, zaraz tutaj wygrzmocę, nie? I normalnie myślałem tylko i wyłącznie o obiekcie do łóżka. Nic więcej mnie nie interesowało. Co mnie, że ona tam, nie wiem, nie, ma jakieś problemy, czy coś nie idzie. To mnie kompletnie nie interesowało. Ja ją tylko, na nią patrzyłem tylko jak, jak żeby ją ciągnąć, czy to w lesie, na ulicy, w samochodzie, wszędzie, gdzie tylko było można. I słuchajcie, kiedyś idziemy, ja tak na nią patrzę i właśnie myślę, co z nią będę za chwilę robił i ona mi mówi słowa. Nie chciałam ci tego mówić, ale ostatnio widzę, że w końcu patrzysz na mnie jak na kobietę. I ludzie, ja zmartwiałem. Ja mówię, coś ty powiedziała? No teraz czuję się prawdziwą kobietą. Wyobrażacie sobie teraz, zastanówcie się, co ona powiedziała, że ja po siedmiu latach życia z człowiekiem, męczenia się, udręczania, wspólnych przygód, wspólnych, wspólnych jakichś ciężkich chwil, dorabiania się, nie mieliśmy na życie, że ja dopiero teraz na nią zobaczyłem, że ona jest kobietą. Ja mówię, naprawdę tak myślisz? No tak, bo tak patrzysz na mnie, ja w ogóle, w ogóle to czuję się teraz przy tobie taka kobieca. Ja mówię, dziewczyno, jak ja bym na ciebie nie myślał, że ty jesteś kobieca, to bym z tobą minuty nie był.
Przecież ja zawsze, tylko cię wcześniej, wiadomo, szanowałem, wcześniej cię traktowałem jako, jako moją partnerkę, że, że, że trzeba z szacunkiem, z jakąś normalnością do kobiety podchodzić, a teraz ja cię traktuję jak, jak, jak obiekt seksualny tylko do chędożenia. Ja mam w dupie, co ty tam masz w głowie. Ja bym cię już teraz rozebrał i wygrzmocił. No tak, dlatego się czuję jak kobieta. No i macie teraz, panowie, odpowiedź, dlaczego dobrzy, fajni faceci nie mają bab. Dlatego takie skurwiele jak ja grzmocą żony innych, małolatki, yy, mamuśki i tak wszystko. Wiecie dlaczego? Bo my nie patrzymy na nie, jak żeby je szanować. Ja nie patrzyłem na tą kobietę, że mnie nie interesowało, że to jest kobieta. Mnie interesowało, co ja za chwilę z nią będę robił i że będę w końcu ją grzmocił. I jak tak patrzysz i w oczach masz tą zwierzęcą chuć, to, co, to one wtedy odbierają to, że my dopiero wtedy ich traktujemy i patrzymy na nią jak na kobiety. Wy sobie to, panowie, wyobrażacie? Czy dochodzi do waszego łba dopiero to, tą prawdę, którą ja wam mówię z mojego doświadczenia i z tego... Wiecie, dlaczego te czady, te, te wszystkie takie chłopy wielkie, one mają najpiękniejsze kobiety i jakie chcą? Wiecie dlaczego? Bo oni nie chcą wiedzieć, nie chcą wiedzieć, czy, co ona tam ma w głowie. On ją chce tylko grzmocić i patrzeć na nią w ten pożądliwy sposób, jak na zwierzę, jak na zwierzynę, jak na samicę, którą trzeba pokryć, którą trzeba w dupsko nastrzelać, spuścić jej się, za przeproszeniem, w gębę i pójść sobie do domu za, zadowolony. A one to odczuwają, że się kobiece czują, że one są dla, wtedy kobiece dla tych mężczyzn. To jest piekło. To jest tak niezrozumiałe. A jak ty szanujesz, jak ty chcesz, chłopie, dla niej dobrze, jak ty jej kwiata przyniesiesz, to jest męska oznaka szacunku, że ci kwiata przyniesie. Że jest dla ciebie dobry, że nie krzyczy, że, że cię pogłaszcze, przytuli. A wy to jako słabość odbieracie, kobiety. To, bo to pizda. Ludzie, czy naprawdę wy odbieracie dobroć naszą i szacunek jako słabość? I taki jak ja, dopiero jak patrzył na nią jak na ścierwo, które trzeba wychędożyć i wyrzucić i pójść sobie, to do... czuła się dopiero jak kobieta. To jest masakra. To jest nieszczęście i piekło. Rozumiecie, w jakim świecie żyjemy? Każdy dobry facet miły, który szanuje babę, jest jako mięczak od, oceniany.
Dlaczego? Bo my źle okazujemy dla nich uczucia bo, yy, i emocje. Dla nich to, że ty jesteś dobrym człowiekiem, jest oznaką słabości. Ty masz być zwierzęciem, który patrzy na nią jak na obiekt seksualny, na nic więcej. I ona wtedy przy tobie rozkwitnie. I dlatego, a potem dlaczego jest płacz? A, zostawił mnie czatę. Alpha Window, tak się nazywają te po żałobie, bo miał takiego fajnego chłopa, on ją zostawił. Dlaczego? Bo on miał w dupie, co ona w głowie ma i jakie ma marzenia, pragnienia. Nic się nie liczyło. Jak już się nabawił, wychędożył, na puzonie mu pograła, nie? Wiecie, co to jest? To on se znalazł następną i poszedł dalej rżnąć. A ona nieszczęśliwa, bo tylko on na mnie jak na kobietę patrzył. Nie, panie kochane. On na was patrzył jak na ostatnią szmatę, jak na ścierwo, które można wygrzmocić, skończyć, pójść, wyrzucić, obetrzeć się i, i da, następna. My na was tak patrzymy właśnie. Jak wy uważacie, że my patrzymy na was jak na kobiety, to my, mężczyźni, którzy znają reguły gry i są poukładani, patrzą na was jako na obiekty seksualne. I taka jest prawda. I mnie nie interesuje, co ty masz w głowie, jakie masz marzenia, jakie ty masz pragnienia, co tam w głowie świści. Nie. Ja chcę tylko dojść do bazy, zrobić swoje, wyrównać poziom hormonów i sobie pójść do następnej. A ci wszyscy, którzy kwiaty przynoszą, którzy są dobrzy, mili, którzy ch- chcą was szanować za to, że naprawdę jesteście kobietami, są przez was, baby, uważani za słabe uszy i ciapy. Za podnóżków i pantofelków. Tak sobie stworzyłyście świat, tak sobie zrobiłyście. A to jest chyba tak, ja myślę, że to jest chyba tak od zawsze. Zawsze twardziele i takie, którzy poczucie bezpieczeństwa, tacy trochę chamscy, szorstcy, nie takie bydlaki, które są jak ścierwo, tylko tacy, wiesz, szarmanccy, nie? Oni, oni zawsze mieli największe szanse. Bo kobiety jak afrodyzjak to traktują. Jak patrzysz na nią jak na zwierzę, które za chwilę, jak na samicę. Jak, jak patrzysz na nią jak buchaj roz... Wiesz, idziesz. Ja sobie nieraz ćwiczę, nie? Włożę taką maskę na ulicy i idę, patrzę tym dziew-, dziewuchom jak na obiekty seksualne, to one od razu się, wiesz, idzie i się od razu już, i już i patrzy, nie? I przerażona taka, że, że niby przerażona, a jednak, wiesz, patrzy już w oczy. Ludzie, no. Panowie, źle to robicie. Wy nie macie być na początku ciapy. Wy macie być twarde. Twarde samce, które chcą chędożyć. I przychodzisz, ja nie, o nie, bo ja taki dobry, miły. One to od razu wyczuwają. Od razu wyczuwają słabego mężczyznę. A potem są takie, które mają trójkę dzieci, każdy z innym i taki słaby mężczyzna już jest dla niej dobry. A potem w męskim świecie tam, tam wuja takiego, tak, tak? Czytał ostatnio, co się dzieje z takimi dobrymi panami, jak idą do baby, która ma dzieci. A można mieć babę z dziećmi, ale słuchaj, jak ja bym miał na przykład kobietę, ja teraz absolutnie żadnych związków. Na lata, żadnych związków. Oczywiście łóżko otwarte, ale jeszcze nie teraz, pół roku jeszcze przerwy. Przez rok obiecałem sobie po rozpadzie, że nie, nie tknę żadnej baby.
W celibacie, w wstrzemięźliwości, sam dla siebie, żeby sobie poukładać, ten cały świat zweryfikować, tak? To jest mój... Ale potem prawdopodobnie już wiem, co będzie. O, to mam ostatnie lata, kiedy mogę się pobawić, będzie grubo. A to później, jak ze mną wytrzymacie jeszcze pół roku, to tutaj sobie zamontuję taką półeczkę i będę brał, jak się, jak się na torty są numerki od jednego do, do, do dziewięciu, nie? To będę za każdym razem, kiedy będę witał i obdarzał miłością jakąś piękną panią, to będę na przykład ósemkę położę, nie? No to wiecie, jaka skala jest, nie? <laughs> Ale to dajcie mi jeszcze pół roku. Obiecałem sobie, że rok czasu nie dotknę kobiety, bo muszę sobie sam w głowie poukładać. Wracając do tematu. Słuchajcie. No ludzie, jak tak można? My źle oceniamy i patrzymy na te kobiety. Nam, my żebyśmy się filmów naoglądali, mamusia nam powiedziała, jakby chciała być sama przez tatę traktowana. Ale jak ją na dyskotece poniewierała, to był najlepszy, kurde, mietek i z nim będę miała dzieci. Okłamali nas, źle to wszystko jest ogarnięte i źle to jest wszystko poukładane. Naprawdę. Musicie się nauczyć jednego, no trzeba być trochę bezwzględny. Pierwsze to się brać za siebie, żeby być mężczyzną twardym. Jak idziesz, to mają inni mężczyźni łeb od, albo schylać głowę, to wtedy ty jesteś samiec sigma czy alfa, tam nie, jak to tam nazywają. Wiesz, idziesz, patrzysz na tych ludzi, a oni, wiesz, łeb do dołu. No ty jesteś wtedy kozak, jesteś kurwa twardy chłop. Bo ty jesteś napakowany, masz te mięśnie, tak, to wszystko idziesz. Tylko nie, wiesz, pospinany, mm, zabiję, tylko naprawdę musisz czuć. Czuć tą wartość w każdym mężczyźnie, kiedy widać, że on jest ogarnięty i nie musi być naprawdę napakowany. Jak... To czuć. Po chodzie, po jak się odzywa, jak mówi, tak? Widać, że facet jest wart, sam siebie dobrze szanuje i jest ogarnięty. No a potem czym chata bogata, moi kochani. Tak? Czym chata bogata, wy nie siedźcie, nie czekajcie na miłość, kurde, z bajki. I jeżeli chcecie dziewczynę do łóżka, to im pokażcie w oczach, niech widzi, że ty jesteś samiec i ją zaraz i ją rozbierasz. To jest takie pytanie. On mnie rozbierał wzrokiem, nie mogłam mu się pooprzeć. Bo ty patrzysz na nią i tylko nie patrz na jej ciuchy. Wiecie, zdradzę wam teraz tajemnicę, panowie. Kurwa, jak mi ktoś nie kupi jakiegoś obrazu, to będę mały zły. Jeżeli patrzysz na kobietę, jak jest ubrana i stoi z tobą, rozmawiasz, a ty patrz na nią, jakby była naga. Zacznij patrzeć, jakbyś patrzył na jej cycki, na jej talię, na jej ten, na jej usta i sobie zacznij wyobrażać w głowie, co byś z nią robił. I ty gadaj z nią normalnie, ale w głowie patrz po prostu te, i ona to widzi w twoich oczach, że ty ją rozbierasz oczyma.
Wiecie, jaki to jest afrodyzjak dla kobiety? Wiecie, jak oje to jara? Ja mówię, kurwa, gada ze mną, a on by mnie zerżnął tutaj w locie. A, no, to jest takie moje na koniec. Kolejna porada gościa, który trochę się zna na, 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 na tym wszystkim. Rozumiecie? Jak rozmawiasz z kobietą, patrz na jej cycki, na jej tyłek, na nogi. Powoli, tak jakby się roze- rozbierał, tak nie? No, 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 rozumiem cię. No wiesz, no i pójdziemy jutro do kina z kolegą, no i tak patrz, no i on widzi, że, i ona widzi, że ty gadasz jakieś głupoty, coś tam próbujesz, ale ty tak naprawdę myślisz o czym innym. Ty myślisz o tym, żeby ją wygrzmocić. Uwierzcie mi, to działa. Nie na wszystkie, nie wszystkie takie są, ale większość. <laughs> No. Chociaż nie na wszystkie. Tylko że ty też musisz się jej podobać, pamiętajcie. No. Także kończąc, reasumując i podsumowując ten materiał. Chłopaki, źle od-, pokazujemy kobietom, że, im nam, że nam im na nich zależy. Źle. My naprawdę szanujemy je. My naprawdę te kwiaty, to wszystko, to do domu przynoszenie, to staranie się, to jest oznaka szacunku, tak? A one to odbierają jako słabość. No niestety, taki mamy klimat i taki świat. Masz być twardy, człowieku. Masz najpierw zadbać o siebie, o własne ciało, o własną głowę, a potem sobie babę znajdziesz. A wy, kobiety, jeżeli tak was, jak widzicie, że facet na was tak patrzy, jak wy myślicie, że jak na kobietę, to my nie patrzymy na was jak na kobietę. Mnie nie interesuje, co masz w głowie. Ja mam gdzieś, gdzie, że ty masz dwoje dzieci i, i ten. Nie. Ja ci wszystko powiem, co tylko chcesz usłyszeć, żeby cię zaciągnąć do łóżka. Ja ci naobiecuję wszystkiego, żeby cię zaciągnąć do łóżka. Będę biegał do szpitala do twojego dzieciaka cudzego, żeby tylko, żebyś mi tylko na puzonie zagrała. Do momentu, kiedy się z tobą znudzę. A jak się z tobą znudzę, to cię zostawię i pójdę do następnej. Powiem, że jestem chory, że muszę iść do szpitala albo gdzieś wyjechać, a potem już nie przychodź, wiesz co, nie mam na to czasu. No co? Jeżeli ty taką grę zaczynasz prowadzić, że ty chcesz mnie uwieść, żebym ja żył z tobą i, i dla twoich dzieci, nie? Ja doskonale wiem, co ty chcesz zrobić. Kobieta sama z dwójką dzieci to nie jest super życie. Więc na początku co dasz? Wszystko to, co masz najcenniejszego. Będę cię mógł przez parę miesięcy w łóżku moim obracać, jak tylko chcę, kochana. A potem jak mi się znudzisz, to wymyślę takie numery, że więcej mi na oczy nie zajrzysz. A jak będziesz mnie widzieć, to będziesz się ze strachu trząść, jeżeli nie zrozumiesz, że to koniec. No. I jak ja na ciebie patrzę i rozbieram cię wzrokiem, to ja nie chcę być two- ojczymem twoich dzieci. Tylko chcę cię zawlec do łóżka i zrobić to, co lubię. Rozumiesz? Ja cię nie, ty nie jesteś dla mnie kobietą. Nie, jesteś, kurde, obiektem, którego, które chce hormony moje wszystkie Wyczyścić. No, jak ja bym chciał i traktował cię jak kobietę, miał zamiar z tobą być, moja kochana, to ja bym nie patrzył na ciebie jak na samicę do, do rżnięcia, tylko bym pytał się dokładnie, casting bym robił, pytał się, jakie masz zainteresowania, co, bo bym sobie w głowie ustawiał, czy mogę z tobą być, bo masz podobne zainteresowania, nie jesteś pojebana, czy masz jakiś tam poukładany świat, tak, jak, jak masz podejście do tych spraw, do tych, do tych. Ja bym ci casting robił, wypytywał, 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 a nie patrzyłbym na, na żeby cię do łóżka zaciągnąć. To by było dla mnie ostatnia rzecz, bo ja bym ustawiał sobie to, czy ty będziesz ze mną długie lata i będziesz mi wierna, będziesz kierowała się moimi zasadami i tak dalej, i tak dalej. A nie patrzeć na ciebie jak na obiekt seksualny. O, będzie, o, jaki fajny, jestem dla niego ważna, patrzy na mnie jak na kobietę. Źle to interpretujecie. I takie czady, podświadomie oni to mają, te samce, co was grzmocą, oni to podświadomie wszystko robią, no. I wy ulegacie. A potem jest płacz. A potem jest kwik, a potem zostawił, potem miała piętnastu i nikiego nie, i nikt ją nie chciał. No, źle to ogarniacie. Dobra. To chyba wszystko, moi kochani. Zapraszam do moich socjalków, zapraszam do zakupu, zapraszam do moich opowieści. Na tym kanale są moje opowiadania i książki. Jak zjedziecie niżej, tam macie kupę opowiadań i moich książek do poduszki. Mistyczne horrory i różne takie przemyślenia filozoficzne. Nie tylko malarstwo. Na razie.